Piekło. Nazywał się Eduardo Martinez Solares. Należał do klientów Carlosa. Uzależnił się od morfiny. Spędził długi czas ćpając codziennie, zamroczony działaniem narkotyków. Wielokrotnie cierpiał na zespół abstynencyjny i posunął się nawet do kradzieży, żeby kupić kolejną działkę. Znienawidził swój nałóg, o który obwiniał Carlosa. Mój brat nie czuł się odpowiedzialny. Ja tylko otwieram drzwi. Ty decydujesz, czy przez nie przejść, czy nie. I choć Carlos pomógł mu pokonać uzależnienie, dostarczając mu ampułki z metadonem, lekiem wynalezionym przez amerykańskich lekarzy wojskowych, żeby wspomóc uzależnionych weteranów, który Sean kupował w bazie lotniczej, Eduardo mu nie wybaczył i nigdy nie wybaczy. Przeklinam dzień, w którym się spotkaliśmy, przez niego zstąpiłem do piekieł. Przez jakiś czas Carlos i Eduardo się przyjaźnili. Uważałem go nawet za przyjaciela, opowiadał Eduardo. To on przekonał Carlosa, żeby otworzył konto w tym oddziale, a nawet doradzał mu, jak sprawić, żeby policja nie zarekwirowała środków. Podsunął też pomysł założenia wielu kont w różnych bankach. Eduardo opowiadał nam to wszystko donośnym głosem, zupełnie nie przejmując się tym, kto, że ktoś może usłyszeć jego zwierzenia. Aviles i ja rozglądaliśmy się z niepokojem. Gdyby ktoś podsłuchiwał rozmowę i zadzwonił na policję, bylibyśmy ugotowani. Zapytał, czy jestem młodszym bratem Carlosa. Pokiwałem głową. No to przyjdzie ci wypić piwo, którego nawarzył Carlos, oznajmił. Ale on nie ma z tym nic wspólnego, zaprotestował Sergio. Wmieszał się w to sam w chwili, gdy stawił się tu po te cholerne pieniądze. Zwrócił się do mnie. Masz przejebane. Mimo groźnego tonu sądziłem, że raczej udaje wzburzenie, żeby coś ode mnie wyciągnąć. Zażądałem zwrotu dokumentów. Nie ma mowy, odpowiedział twardo. Co zyskasz na tym, że go zniszczysz? Aviles znów próbował mediacji. Eduardo otaksował mnie wzrokiem od stóp do głów. Po prostu go zniszczę, tak jak ten skurwiel jego brat zniszczył mnie. Wkurzyłem się. Zamknij ryj, ty chuju, warknąłem. Słucham? Mówiłem, żebyś zamknął ryj i nigdy więcej nie nazywał Carlosa skurwielem. Aviles położył mi dłoń na piersi, próbując mnie uspokoić, ale go odepchnąłem. Licz się ze słowami, powiedział Eduardo i pokazał wzrokiem dwóch strażników stojących przy wejściu. Zobaczyłem leżący na biurku nóż do listów i chwyciłem go. Zanim tu dobiegną, będziesz trupem, zagroziłem. Eduardo uniósł marynarkę i pokazał mi pistolet półautomatyczny. Wątpię, powiedział. Raczej zginiesz ty i twój przyjaciel. Aviles wbił w niego spojrzenie i rozpiął kurtkę. Też miał pod nią pistolet. Nie sądzę, wycedził, ale chyba lepiej, żebyśmy się wszyscy trochę uspokoili. Poprosił mnie, żebym zostawił go sam na sam z Edwardem.
Próbowałem protestować, ale wzrokiem zmusił mnie, żebym wyszedł. Jego twarde, intensywne spojrzenie nie zostawiało miejsca na sprzeciw. Wstałem i stanąłem kilka metrów od biurka Eduarda. Nóż do listów schowałem w rękawie. Policzyłem kroki. Dwanaście. Jeśli sytuacja wymknie się spod kontroli i Eduardo spróbuje zaatakować Avilesa, w trzy sekundy mógłbym wbić mu nóż w kark. Rozmawiali przez kilka minut. Aviles gestykulował łagodnie, w ten sam sposób, jak w chwili, kiedy prowadził tygrysy do klatki. Wyglądał na zupełnie spokojnego. W końcu powiedział coś, co bardzo rozbawiło Eduarda, bo ten wybuchnął śmiechem. Sergio dał mi znak skinieniem głowy, żebym wrócił. Kiedy usiadłem, Eduardo mnie przeprosił. Nie miałem pojęcia, że zostałeś sierotą. Wcale nie byłem zadowolony z takiego obrotu sprawy, raczej miałem ochotę wbić mu nóż do listów między kręgi C dwa i C trzy. Jakie to miało do cholery znaczenie, że jestem sierotą? Walczyłem ze wszystkich sił, żeby uwolnić się od tej etykietki, a Sergio wyciągał ją, żeby poruszyć sentymentalną strunę w duszy tego debila. Tak naprawdę to zupełnie nieistotne, czy jestem sierotą, czy nie, zacząłem. Aviles postanowił nie dopuścić, żeby konflikt znów eskalował. Doszedłem z Edwardem do porozumienia, oświadczył. Nie zgodziłem się na warunki Edwarda. Na żaden z nich. W zamian za nieujawnienie naszego planu i wypłacenie nam gotówki żądał połowy zdeponowanej na, na koncie kwoty. Aviles próbował mnie przekonać, ale ja nie miałem zamiaru się zgadzać. Nie, nici z umowy. Eduardo spojrzał na mnie. Trzymam cię za jaja, powiedział z przekonaniem. W żadnym wypadku nie trzymasz mnie za nic. Nie widzisz, że nie mam nic do stracenia? Eduardo próbował wycofać się z gróźb. Mogę ci pomóc wyciągnąć pieniądze z innych kont. To, co wyjąłem, już mi wystarczy, odparłem. I weź sobie mój paszport, jeśli tak ci na tym zależy. Wstałem i zacząłem się zbierać do wyjścia, a Aviles patrzył na mnie, jakbym postradał zmysły. Idziemy, powiedziałem. Sergio wymienił spojrzenia z Edwardem i wstał. Zaczekaj, zatrzymał mnie Eduardo. Z ilu rachunków udało ci się wyjąć pieniądze? Miałem na końcu języka, że to nie jego sprawa, ale uświadomiłem sobie, że być może zna konta, o których ja nie mam zielonego pojęcia. A z ilu powinienem? Eduardo powiedział mi o czterech kontach, o których istnieniu nie wiedziałem. Twierdził, że ma w domu numery tych kont i informacje o zdeponowanych tam kwotach. Że Carlos powierzył mu je, kiedy jeszcze byli w dobrych stosunkach. Eduardo zapewnił nas, że przyjaźni się z szefami trzech wymienionych przezeń banków i może załatwić, że wypłacą mi pieniądze w dowolnej formie. W gotówce, dolarach, złotych monetach, czekach podróżnych albo czekach potwierdzonych.
Za swoje usługi i poważną krzywdę, którą wyrządził twój brat mnie i tysiącom innych, poprosił o trzydzieści procent oszczędności Carlosa. Zaproponowałem mu prowizję, którą chciałem wypłacić mecenasowi Garcii Allendemu piętnaście procent. Próbował się targować, ale nie ustąpiłem. W końcu się zgodził. I tak rozmawialiśmy o nie byle jakiej kasie. Umówiliśmy się, że pójdziemy razem do wszystkich banków. Obiecał, że nie będzie żadnych problemów z wyjęciem forsy. Zwrócił mi moje dokumenty i uścisnęliśmy sobie ręce na pożegnanie. Chociaż negocjacje z Martinezem Solaresem zakończyły się pomyślnie i dowiedziałem się, w których bankach znajdują się pozostałe konta, ogarnęło mnie przygnębienie. Eduardo uświadomił mi ponurą stronę osobowości mojego brata. Zastanawiałem się, ilu jeszcze nienawidziło Carlosa za wciągnięcie w uzależnienie od L S D i morfiny. Aviles zauważył mój ponury nastrój. Co się z tobą dzieje? Zapytał. Nie wiem, czy naprawdę chcę odzyskać te pieniądze. Mój brat truł tylu ludzi. Natychmiast zauważyłem, że używam tego samego terminu, co dobrzy chłopcy, kiedy uzasadniali wydany na niego wyrok śmierci. Sergio poprosił, żebyśmy usiedli na chwilę na schodach kina Galaxia. Na studiach, zaczął jak zwykle pozornie bez związku z tematem, mieliśmy zajęcia z chemii ze strasznym grubasem, którego przezywaliśmy Atom. Atom uważał, że najłatwiej nauczymy się chemii, czytając na głos Szekspira, Hamleta, Macbeta, Króla Lira. Ze wszystkiego, co przeczytałem, najbardziej porywający wydał mi się fragment Antoniusza i Kleopatry. Posłaniec przynosi Kleopatrze wiadomość, że Antoniusz, mężczyzna, którego ona kocha do szaleństwa, ożenił się właśnie z inną kobietą. Kleopatra wpada w furię z zazdrości i wyrzuca posłańcowi: o precz stąd, nędzniku, lub oczy twoje cisnę jak dwie gałki, wydrę ci włosy, każę cię zaćwiczyć, albo w solonej wodzie na śmierć smażyć. Przerażony posłaniec odpowiada jej tylko: małżeństwo pani, o którem donoszę, nie jam skojarzył. Rozumiesz, o co mi chodzi? Nie wiedziałem, co odpowiedzieć, więc milczałem, a Aviles ciągnął. Twój brat nie był swatem, był posłańcem. Nie przymuszał nikogo do eksperymentów z morfiną ani L S D. Był tylko posłańcem, nigdy swatem. Argument Avilesa bardzo przypominał mi te, którymi zasłaniał się Carlos, żeby wymigać się od odpowiedzialności. Ale to on sprzedawał im narkotyki. Upierałem się. Na szczęście, odrzekł Aviles. Co? Nie wierzyłem własnym uszom.
Sergio zastanawiał się przez chwilę nad odpowiedzią, a potem rzekł. Większość ludzi przychodzi do, do cyrku z nadzieją, że lew rozszarpie mnie na strzępy. Czekają na dramatyczny moment, który choćby na chwilę pozwoli im zapomnieć o ich nudnym życiu. Chcieliby zobaczyć moje flaki na wierzchu, głowę zmiażdżoną w lwiej paszczy. Mieliby co opowiadać na swoim... Mm, mieliby co opowiadać swoim koszmarnie znudzonym wnukom. Zawiesił głos, oblizał usta i ciągnął dalej. Te bogate ci dzieciaki z dobrych domów, które kupowały od Carlosa narkotyki, miały po dziurki w nosie życia w tej gęstej, stężonej nudzie. Wiem, ten palant, szef oddziału, wjechał z gadką o piekle i o wszystkim, czego pozbawiło go uzależnienie, ale prawdziwym piekłem będzie dla niego kolejne trzydzieści lat spędzonych za nudnym biurkiem, a potem przejście na nieskończenie nudną emeryturę. Więc przestań gadać głupoty, wyczyścimy te konta do ostatniego grosza, bo nie widzę powodu, dla którego miałbyś pozwolić znużonym życiem milionerom bogacić się twoim kosztem.